Chodź, idziemy. Dun, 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 dun. Ej, świnio, chodź. Wlazła mi na łeb jakoś. Czy coś. Widzicie to, czy nie widzicie tego? Chodź. Chodź. Idziemy. Chodź. Przeprosić go mam. Nie spierdala. Banda pojebów. O, gówniarze się wkurwili już. Aha. Zacznij od siebie. No nic nie, coś nie będzie. My od niego wcale prądu nie bierzemy, to jakiś ruski szpieg jest. I się zesrało. Chodź. No chodź, zostaw tą trawę już. Aha, na pewno, kurwa. Idź sobie drolnij działkę. Także tak. W przeciwieństwie do tego, co wszyscy myśleli, nie nasrał na nich w pierwszy dzień. Nie nasrał na nich nawet w pierwszym tygodniu. Zrobię to w drugim, jak się będzie dalej to powtarzać. Chodź, świnio, co ty robisz? Po co ci ten kurwa tur do zboża?
Jak mogłeś zrobić to Nataszy? Boże, kurwa, zdałem. Już? Nie, jeszcze? Już? Dobra. Odrolnij sobie działkę. No nie, bo nie jestem świadkiem Jehowy, tylko świadkowie Jehowy ten mają, jak to kiedyś Bober powiedział, czujnik w dupie. No to wychodzi. No. O Boże. Aha. O, turbobabka chyba powoli więdnie. Cześć, jakie wielkie, okrągle liście. W jak niewielkim czasie. A to główienko co to jest? Pa, jakieś popierdółka. Co to? Rosło tyle samo co to? Jest główienko. A to pa, jakie wielkie. To nie jest rabarbar. <laughs> To nie jadł rabarbaru z cukrem, to nie wie co to życie. Nie? Chodź, świnio. Chodź. Coś uchy? No coś tu mokre jest. O, o Boże, ta się znowu skopciała. Czego to jest taki szlauf bez numeru domu jeden? Trzeba tak pierdolić. Nawet słyszałem ostatnio na piekarni, jak byłem, że te za, zapalskie to są jakieś kurwa kuglarze. Idzie i mówi, tylko może to mi mówi, żeby uśpić moją czujność. Tak jak na przykład ten listek, widzisz? Jest na pajęczynie sobie wisi. Może coś podleci go zjeść. A to zrypają. Ciach!
I że niby to spoko, to kolega, to tego. I ciach, kurwa. Frajerze oni. Miło mi, Bartłomiej jestem. Widzisz? Jakiś ten... Kurde. Jak to się mówi? Zapomniałem po poznańsku. Że jak się mówi na potomstwo, nie? Mówi jakieś potomstwo, ale coś z leciem było. Tylko co to było? Coś jakieś... Nie, nie na plecie, kurwa. Jakieś, jakieś... Nie wiem. Żydów, bo mówi, że Żydek. Już nie Żyd, tylko Żydek, czyli tam mały Żydek jest. Już się na tyle po prostu rozwinął, że już nie muszą stare Żydy chodzić po lesie i zawracać dupę, tylko małe Żydki mogą to robić. <clears throat> Ciekawe, czy już pierwsze te pierwsze zaklęcia na transformację ma za sobą, czy nie, i w co się może zmieniać. Sorry. Render, render. Do siódmego już tyle co nic, żeby telefon oddać do naprawy. Paczka już tuż, tuż. Wątpię, ale może się uda w tym tygodniu, że jeszcze dostarczą. Oj, oj. Pytam się dzisiaj kobieciny, bo tak, no to jakieś chyba gniazdo było. Ewidentnie zaciągało jakąś ukraińszczyzną czy czymś takim. I się pytam, skąd jest, nie? No, no ze Świdnika. <laughs> Mówię, no dobra, już nie dopytuję, nie? Może głupio było, czy coś.
A byłem ciekawy, bo wczoraj tego koleżkę tu spotkałem. A niedługo jedzie na front właśnie. Chciałem tak z nią gdzieś ruszyć ten temat. Ale mówię, że jest ze Świdnika, to co ja będę z nią rozmawiał o tym, co się dzieje na Ukrainie, nie? Nie ma sensu. No to takie kurwa Polaczki w Anglii. Kiedyś stoję sobie przy Big Desku. Tam rozdzielają nam robotę. I słyszę jakiegoś typa za mną po polsku napierdala. I się odwracam. Mówię, o swój, a to o, o. No mówię, no swój po polsku. To jest Polak. A I don't know what you're talking about, kurwa. O ty chuju, szmato jebana. Ja chciał się przyznać jebany. Ale takiego spaczenia, wiecie, dostał, że nie chciał się przyznać. A może takie nadzieje wiązał po prostu z Wielką Brytanią, że nie chciał się spalić. Robił wszystko, żeby tam zostać. No, nie wiem. Znowu jakaś Natala Esz tym razem, człowieku. Nie wiem. Dobrze nie pada. Żeby się nie okazało, że zaraz wykraczę. O, już przekwita dziad. Hmm. Naprawdę mogę? Mówi, żebym ćpał se sam. Nie mam co, ale jak mi pozwala. Przyćpam se, nie wiem. Kurwa. Nic nie mam na to. Ja pierdolę. Nawet kwasku cytrynowego. Bym powiedział, że wpierdalam kwasa, kurwa. A, do dupy impreza. Chodź, świnio.
O. No go, go Power Rangers. Dobra. See ya.